Hodowla karpia w Polsce sięga czasów średniowiecza. Zapoczątkowali ją cystersi. Znak ryby był i jest chrześcijańskim symbolem, ale ryba to także pokarm na czas rygorystycznych postów. A karp to nawet dopłynął na królewskie stoły. O karpiu w swoich rocznikach pisał Jan Długosz, zaś Olbrycht Strumieński w XVI wieku opracował pierwszy polski podręcznik chowu karpia. Dał mu tytuł O sprawie, sypaniu, wymierzaniu i rybieniu stawów. Właścicielom książęcego zamku w Niemodlinie ich zarybione stawy przynosiły niemały dochód.
Taką ciekawostką jest, że w 1560 roku odłowiono ze stawów 130 kop samego karpia i to był już taki nie lada wyczyn, jeżeli chodzi o gospodarkę stawową.
Dziś gospodarstwo rybackie Niemodlin zarządza stawami o powierzchni niemal 1000 hektarów.
Niemodlińskie stawy to dziś ponad 400 ton ryby handlowej przeznaczonej co roku na zaopatrzenie w zasadzie wszystkich rejonów Polski.
W 2015 roku niemodliński karp trafił na listę produktów tradycyjnych. Ale gospodarstw rybackich jest na Opolszczyźnie dużo więcej. Rocznie odławiają około 1700 ton karpia. To w krajowej hodowli gwarancja miejsca na podium.